Witam serdecznie, Wito Akwarium. Dzisiaj czterysta pięćdziesiąt, ale ja będę ogólnie Wam opowiadał o wszystkich zbiornikach, które mam, nie o nim. Jak widać jest dzień, są refleksy, ja sobie siadłem tak z boku, jakoś to mniej widać. Jak wiecie z poprzedniego filmu, ja wybieram się na urlop, za jakieś dwie godziny będę startował do Polski, czeka mnie tysiąc dwieście kilometrów. Będę jechał nocą, bo no bo dzieci wolę, żeby mi spały w aucie niż, niż hałasowały i mnie rozpraszały. Więc taką decyzję podjąłem. Dziś była u mnie osoba, która będzie dochodzić mi tutaj dokarmiać ryby. Poinstruowałem ją, który pokarm i ile do którego akwarium. Tutaj będę zademonstrowałem oczywiście, ile sypię. Tutaj będą miały płatki, plus tutaj jest karmnik, do którego nasypałem granulków z tetry dyskus dla dyskowców. Moje ryby to lubią. Jest to dobry, wartościowy, suchy pokarm. No po prostu na chwilę nieobecności no, inny pokarm niż suchy nie może być stosowany. Przynajmniej nie słyszałem, żeby ktoś podawał, dał komuś do podawania pokarm pod swoją nieobecność jakiś, nie wiem, żywy, mrożony. Ja bym się bał, do tego suchy pokarm. Opisałem każdy zbiornik, zbiorniki w kotłowni, zbiornik sto sześćdziesięciolitrowy, który jest u góry. Cóż zrobiłem? Trzy dni temu robiłem podmianki w kotłowni. Wczoraj robiłem tutaj podmiankę, dzisiaj robiłem sto sześćdziesiątkę. Zarówno tu, jak i w sto sześćdziesiątce mam przy kubełkach prefiltry, więc one były dzisiaj czyszczone dokładnie. Pod kranem, ponieważ biologię to ja mam w, w kubłach, a nie w prefiltrach, więc to sobie obrobiłem, bo to wiadomo, że lepiej mieć ten prefiltr czysty, niż by miałby się przypchać i się coś wydarzyć. Zwłaszcza, że takie rzeczy lubią się dziać pod naszą nieobecność. Następnie gąbeczki, które mam w kotłowni, w udżetach, trójkach. One były płukane dzisiaj, czyli trzy dni po podmiance. Podmianki robiłem takie dość grube, pięćdziesięcioprocentowe i tam było, no, zasypione były oczywiście te gąbeczki, ale filtry ciągłe normalnie, ale lepiej to zrobić, niż ma się to stać za tydzień lub za półtorej, akurat jak nas nie będzie i, i może się stać jakaś tragedia niepotrzebna, więc wolałem to zrobić teraz. Tu jak widzicie daję pompa cyrkulacyjna z Hapeta. Ja Wam mówiłem, że jedzie do mnie z Polski, żona mi przywiozła z Polski taką dużą, dużą gąbkę. Naprawdę duża, mam ją trzy tygodnie, tą gąbkę, ponieważ była to jej mniejsza, która się potrafiła już zabierać po czterech dniach.
I w tamtym roku ona również tutaj działała, dlatego ta sama osoba, która w tym roku mi dokarmia ryby, no musiała płukać tą gąbkę. Nic się takiego nie stało, ale wiecie, jak to jest za y, trzepnąć do, do pracy nie akwarysta, żeby ręce nam maczał i bawił się w, w gąbce pokrytą kupami i nie wiadomo czym jeszcze. Yy, no, ta osoba akurat nie ma obrzydzenia do tego, ale lepiej, żeby nam rąk tutaj nikt nie wkładał, więc zakupiłem taką lepszą gąbkę. Ja Wam ją pokażę. Jest naprawdę duża. Chodzi od trzech tygodni, wcześniej zapchała. Wczoraj też była płukana ta gąbka. Masa syfu. Tutaj karmniczek działa, jest załadowany do pełna. Jak się skończy, to będzie dosypane. No i myślę, że tak, tak myślę, że w miarę ogarnąłem te, te zbiorniki i jakoś zapewniłem taki spokój sumienia na moją nieobecność dwutygodniową. Skośnopręgie stąd poszły. Mam nadzieję, że już tu nie wrócą. Będę myślał po urlopie, co dalej z nimi. Dzięki temu mogłem wpuścić dużo, dużo mniejsze mieczyki, ponieważ chciałem zostawić tam jak najmniejsze liczbę ryb, ponieważ wiecie, tam te akwaria są na gołych szkłach. Tam nie mam karmników, będą dokarmiane również. Mówiłem, że nie musi być to codziennie, może być co drugi dzień, może być co trzeci dzień. Lepiej mniej niż więcej, wiadomo. I tak samo powiedziałem właśnie osobie, która będzie się tym zajmować, że nie ma co przesadzać z tym pokarmem, one sobie dadzą radę, o te ryby się tu nie martwię. Bardziej chodzi mi o małe rybki, które właśnie potrzebują tego jedzenia regularnie, najlepiej jakby było i w miarę często. No niestety nie zapewnimy tego, będąc poza domem, więc dobre i tyle, że chociaż im ktoś tam raz na czas coś wsypie. No dwa tygodnie muszą sobie jakoś przepękać. Mam nadzieję, że to jakoś nie wpłynie znacznie na ich rozwój. Zwłaszcza że po urlopie mam jeszcze tydzień urlopu tutaj, troszkę pracy koło domu i mam nadzieję, że wezmę się w końcu za rozbudowę tej kotłowni, jakieś zmiany, w sensie chodzi mi z akwariami i te ryby będą mogły pozmieniać sobie na troszkę inne zbiorniki, większe, takie bardziej odpowiednie dla, dla siebie, żeby mogło się lepiej tu rozwijać. Tutaj już nawet popuszczałem takie dwucentymetrowe mieczyczki, praktycznie nic ich tu nie atakuje, akurat je wpuszczałem, jak były tu skośnopręgie, zaczęły swoje polowanie, więc powiedziałem nie, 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 bo wy mi tu wszystko łapiecie, nie po to mi się one kocą i sobie odchowuję, żebyście wszystkie wyłapały. A pewnie by tak było przez dwa tygodnie, bo skośnopręga to jest pielęgnica łowna, polująca. Podejrzewam, że wszystko by wyłapała, zwłaszcza że byłaby głodna.
Więc dobra, myślę, że dwa tygodnie mnie nie będzie. Po powrocie na pewno nagram Wam co jak pięć się pozmieniało, czy wszystko żyje, czy nic się złego nie stało, bo takie rzeczy lubią się stać, zawsze jak na urlopach jesteśmy, my akwaryści. No i do zobaczenia, do usłyszenia za około dwóch tygodni. Także wszystkiego dobrego dla Was wszystkich. I co? Do usłyszenia. Trzymajcie się. Wito, hej.